Najlepszym elementem przygotowań do sezonu jest pierwsze wejście na deskę, kiedy jeszcze możemy bawić się jazdą, ale jeszcze nie jeździmy na czas, rozjeżdżenie. W snowboardzie alpejskim lubię najbardziej emocje i adrenalinę. W tym sezonie zależy mi najbardziej, żeby pokazać się z najlepszej strony w Pucharach Świata i dostawać się do finałów, gdzie będę mogła powalczyć. Przed startem najbardziej relaksuje mnie spokojna muzyka, zamknięcie oczu. Będąc w bramce startowej nigdy nie mogę się doczekać, kiedy w końcu z niej wyjdę, a będąc na trasie cały czas poganiam się w myślach. Przed zawodami jasne, że odczuwam stres, ale myślę, że bardziej mnie on motywuje. Podczas przejazdu wolę jednak jak zawodnika nie widzę, jest on gdzieś za mną i czuję ewentualnie jego oddech na plecach. <laughs> Jeżdżę na prawą nogę, tak zwane goofy. Moim idolem zawsze była Ester Ledecka. Gdzieś tam ją podziwiałam, że łączy dwie bardzo trudne dyscypliny. Swego czasu miałam ją nawet na tapecie na laptopie, także <laughs> na pewno mnie ona motywuje. Do jeżdżenia na snowboardzie na pewno motywuje mnie atmosfera. Jest super być częścią takiej grupy i na pewno te wielkie emocje, które towarzyszą zawsze w snowboardzie. To, że wystartuję w pierwszym Pucharze Świata we własnym kraju, w Polsce, jest na pewno dla mnie wielkim zaszczytem i cieszę się, że, że mogę w nim wystartować. No i oczywiście super będzie mieć przy mecie swoich kibiców.